I think it's time to chill right now. I think it's time to slow down now. There's no future and no past, just now. We will live it all. I think it's time to chill right now. I think it's time to slow down now. There's no future and no past, just now. We will live it all. Yes, I saw.
Witajcie ponownie. Wsiadając do tego auta zupełnie nie wiem, czego się spodziewać. Czy to sportowe coupé, czy elegancka limuzyna. Czy ze swoim gigantycznym momentem obrotowym będzie próbowało driftować na każdym zakręcie, czy może to cichy, spokojny krążownik szos. Przedstawiam Wam Mercedesa E trzysta pięćdziesiąt Coupe. Podobnie jak w B M W, tu też już dawno oznaczenia nie wskazują pojemności silnika. Tu mamy do czynienia z trzylitrowym dieslem w układzie V. dwieście trzydzieści jeden koni i, uwaga, pięćset czterdzieści niutonometrów. To zobaczmy, czy nas Benz czymś zaskoczy. A zanim zapomnę, ten egzemplarz możecie kupić w M B Cars z bardzo atrakcyjnym leasingiem. Link do oferty znajdziecie w opisie filmu.
We can see just pass behind our nose, as if into dust we're gonna decompose. As if we ain't gonna leave this planet to our son. 'Cause we're not.
Dobrze się zaczyna. Zaskoczył mnie jeszcze zanim ruszyłem. Doskonałym fotelem. Długie podparcie ud i na pierwszy rzut oka świetne trzymanie boczne. Czuję się może nie jak w sportowym kuble, ale jestem fajnie zanurzony w tym fotelu. Regulacja fotela jest częściowo elektryczna. Odległość od pedałów regulujemy manualnie, a resztę przyciskami. A tu mam jeszcze jedną niespodziankę. Panel do nadmuchiwania poduszek w różnych częściach fotela. Mogę sobie tymi pokrętłami bezstopniowo napompować poduszkę pod udami, dodatkowo ścisnąć plecy i podeprzeć kręgosłup w różnych miejscach. Nie wiem, czy wiecie, ale Mercedes oferuje jeszcze bardziej zaawansowaną opcję tego siedziska, w której boczki usztywniają się automatycznie w zależności od stylu jazdy. Jeśli na przykład ostro skręcam, boczki same się pompują, dzięki czemu lepiej trzymają je w zakręcie. A do tego mogę sobie włączyć masaż pleców. Prawdziwe spa. Żeby się zbytnio nie zmęczyć, po przekręceniu kluczyka pas jest podawany za pomocą małego wysięgnika. Jak się zapnę, wszystko się znowu chowa. Ale jakbym teraz chciał się na chwilę rozpiąć, no to potem mogę mieć problem, żeby tam sięgnąć. W związku z czym mam specjalny przycisk na samym środku deski rozdzielczej, którym mogę przysunąć sobie znowu pas. Po zapięciu pasa czuć, że jest on dodatkowo naciągany. Spotkałem się z tym systemem też w nowym Audi A sześć i uważam, że to dobry pomysł, bo wielu kierowców zapomina o dociąganiu pasa po jego zapięciu, przez co naraża się na duże obrażenia w razie wypadków. Tutaj automat zawsze dba, żeby pas nigdy nie był luźny. Przed sobą mam ładne, czytelne zegary, wszystko jest dość duże. Mamy aż pięć zegarów. Wskaźnik paliwa, elegancki, klasyczny czasomierz, prędkościomierz z dużym, czytelnym wyświetlaczem pośrodku, mały obrotomierz i jeszcze mniejszy wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej.
Normalnie nie zwracam uwagi na takie błahostki jak plastik, z jakiego wykonana jest deska rozdzielcza, ani jaki odgłos wydaje, kiedy puka się w nią paznokciami. Nie zamierzam jej drapać ani na niej spać. Ale tutaj na pierwszy rzut oka nie podoba mi się faktura tego materiału. Troszkę to wygląda jak we Fiacie Panda. Porównajcie to sobie z wyglądem deski z B M W piątki. Dwa światy. Przez daleko pociągniętą przednią szybę auto sprawia wrażenie niskiego w środku. Chociaż tutaj dalej już jest więcej miejsca, więc nie jest to jakiś wielki problem. Ale ogólnie auto jest niskie. Wpadam tutaj w ten super fotel trochę jakbym wsiadał do C R X-a. Zresztą bardziej się czuję w tym samochodzie jak w C-klasie niż E-klasie. Wychodzi tutaj małe oszustwo Mercedesa. Wbrew nazewnictwu, w tym przypadku E trzysta pięćdziesiąt, zarówno coupé, jak i kabriolet, czyli nadwozia o oznaczeniach C dwieście siedem i A dwieście siedem, nie bazują na E-klasie W dwieście dwanaście, tylko na C-klasie. Mamy to samo zawieszenie, tę samą płytę podłogową, ten sam rozstaw osi i mnóstwo innych wspólnych z C-klasą części. Przyznaję, że nową E-klasą nie jeździłem, ale mam przeczucie, że oferuje ona troszeczkę więcej miejsca. Natomiast kierownica została chyba przeniesiona z E-klasy. Jest bardzo fajnie wyprofilowana, ale olbrzymia. Ja jednak nie przepadam za dużymi kierownicami, a tutaj na każdym ciasnym skręcie się czuję, jakbym zawracał statkiem. Z drugiej strony mamy jednak bardzo fajny promień skrętu, a tutaj jednak brak przedniego napędu pomaga w tej konkurencji. Jako że dawno temu jeździłem Mercedesem, a była to sto dziewięćdziesiątka, którą bardzo lubiłem, nie jestem zaskoczony dużą wajchą od kierunkowskazów, którą obsługuje się również wycieraczki. Jedna wajcha do wszystkiego to tradycja w Mercedesach. Jestem natomiast zaskoczony jej umiejscowieniem. Jest bardzo nisko i podczas jazdy to naprawdę przeszkadza. Być może jest to spowodowane umiejscowieniem tutaj wyżej dźwigienki do obsługi tempomatu, no ale kurczę, kierunkowskazy to tak podstawowa sprawa, jeśli chodzi o ergonomię, że nic nie powinno wpływać na umiejscowienie ich włącznika. A ja naprawdę co i raz łapię się na tym, że przed skrzyżowaniem gmeram ręką w poszukiwaniu prawego migacza. Za to jak na Mercedesa przystało, mamy tu całe mnóstwo wyposażenia związanego z bezpieczeństwem, na którego opisywanie nawet nie będę tracił czasu. Na środku mamy spory wyświetlacz, dzięki któremu możemy obsługiwać nawigację, telefon, radio, D V D i inne ustawienia. W porównaniu z B M W system działa zauważalnie szybciej, co jest dość ważne, jeśli korzystamy z niego podczas jazdy. Widać to bardzo wyraźnie, kiedy chcemy na przykład powiększyć mapę. Obsługa systemu po chwili przyzwyczajenia wydaje się być łatwa i intuicyjna. Ruszajmy!
Chill right now. I think it's time to slow down now. There's no future and no past, just now. We will live it all. I think it's time to chill right now. I think it's time to slow down now. There's no future and no past, just now.
We will live it all.
Ale cisza. Mam bezpośrednie porównanie z B M W pięć dwa pięć D, które testowałem w poprzednim odcinku. I tak jak tam wspominałem o burczeniu na niskich prędkościach, tak tutaj jest inna bajka. Tutaj nie ma burczenia, tu jest mruczenie. I nawet jeśli bym nie wiedział, co jest pod maską, to na słuch można się doliczyć sześciu cylindrów. A że siedzę w Mercedesie, to nie trudno zgadnąć, że będzie to V sześć. I rzeczywiście mamy trzylitrowego diesla, V sześć, dwieście trzydzieści jeden koni i imponujący moment obrotowy pięćset czterdzieści niutonometrów. No i jedzie to. Po mocnym dodaniu gazu w zakręcie natychmiast poczułem ingerencję systemu kontroli trakcji, bo tył za wszelką cenę próbował wyjechać z zakrętu pierwszy. Aż chyba zaraz poszukam guzika do wyłączenia tych elektronicznych przeszkadzajek, bo aż korci, żeby trochę się pobawić w drifting. Okazuje się, że wyłączenie E S P nie jest jednak takie łatwe. Guzika brak, trzeba się przeklikać przez ustawienia. Ale nawet to nie gwarantuje całkowitego pozbycia się tego elektronicznego kagańca. Jeśli przekroczę pewien kąt poślizgu, system ingeruje i tak, i to ingeruje dość brutalnie. Czuję się, jakby ktoś wyrzucił z tyłu kotwicę. Okej, nie jest to więc zabawka do driftowania. Chociaż ciekawostka. Trochę pogooglałem i okazało się, że stosując dość skomplikowaną procedurę, możemy z pomocą odpowiedniej kombinacji przycisków przełączyć się w tryb diagnostyczny, w którym wyłączone są zarówno E S P, jak i A B S. To może być niezła zabawa. Ale wróćmy do rzeczywistości. Nawet jeśli nie jesteś drifterem, to charakterystyka tego silnika daje mnóstwo frajdy. Naprawdę czuć, jak ten moment obrotowy pcha Merca do przodu. <laughs> Ależ to się napędza. Niezależnie od prędkości. Między sto a sto czterdzieści to jest chwila, moment. Skrzynia fajnie współpracuje z silnikiem. Mamy tutaj siedmiobiegowy automat. Mercedes jako pierwszy wprowadził skrzynię z tak wieloma przełożeniami. Dzisiaj oczywiście wyprzedziła go już kon-, już konkurencja, ma skrzynię ośmio- i dziewięciobiegowe. Podobnie jak ośmiobiegowy Z F z B M W, ta skrzynia też potrafi przeskakiwać parę biegów przy szybkiej redukcji. Działa też bardzo płynnie, praktycznie nie czuć zmian biegów. Czy jest szybka? Tak. Jak na zwykły automat to naprawdę górna półka, świetna skrzynia. Jednak redukcje są wyczuwalnie wolniejsze niż w skrzyni Z F. Możemy skorzystać z przełącznika trybu skrzyni biegów i wybrać Economy, Sport lub Manual. Po przełączeniu w tryb Sport elektronika zmienia biegi na wyższych obrotach, zarówno w górę, jak i w dół. Trybu Manual nie trzeba tłumaczyć. Biegi zmieniamy za pomocą plastikowych, ale poręcznych manetek pod kierownicą z dobrze wyczuwalnym kliknięciem. Nie muszę nawet dotykać przycisku na środkowej konsoli, wystarczy, że pociągnę do siebie lewą manetkę i od razu przełączam się w tryb manualny. Szczególnie w tym trybie czuć, że skrzynia potrzebuje jednak trochę, żeby zmienić bieg. Teraz jestem na dwójce, wciskam gaz. Pyk. Weszło. Pyk. Weszło. To zajmuje chyba z sekundę.
W trybie Economy elektronika dba o utrzymanie jak najniższych obrotów i co za tym idzie jak najniższe spalanie. Dzięki dodatkowym dwóm przełożeniom udało się zaoszczędzić sześć dziesiątych litra w porównaniu z poprzednim pięciobiegowym automatem. Mercedes pisze o ulepszonej blokadzie sprzęgła hydrokinetycznego, dzięki czemu pojazd sprawniej przyspiesza z zatrzymania. Sprawdźmy. Obserwujcie, co się dzieje za oknem. trzy, dwa, jeden, start! No, chyba nie jest lepiej niż w B M W, ale rozumiem, że w poprzedniej skrzyni było gorzej. Okej. Producent chwali się czymś, co nazywa Agility Control. Dotyczy zawieszenia i brzmi jak marketingowe bla bla. Ale działa. Jeszcze zanim wyczytałem, że coś takiego w ogóle istnieje, wyczułem znacznie większy komfort przy przejeżdżaniu krótkich nierówności, takich jak studzienki, niż w B M C pięć. Jednocześnie zaskoczyła mnie stabilność przy większych prędkościach i małe przechyły karoserii na zakrętach. Okazuje się, że Mercedes zastosował coś w stylu podwójnego amortyzatora. Dwie komory połączone zaworem. Jedna jest odpowiedzialna za tłumienie niewielkich nierówności i poprawia komfort, a kiedy skok zawieszenia jest większy, na przykład gdy przy ostrych zakrętach auto próbuje się przechylać, zawór się zamyka i do akcji wkracza druga, która zwiększając tłumienie poprawia przyczepność i zmniejsza przechyły karoserii. Cały system jest czysto mechaniczny, nie ma tutaj żadnego sterownika, ale działa naprawdę fajnie. Podobną rzecz wymyśliła firma Koni, nazywają to chyba F S D i ciekaw jestem, czy Mercedes pożyczył pomysł, czy jakoś tutaj współpracowali. Tak czy siak, chapeau bas. Przy wyższych prędkościach coupé sprawuje się wyśmienicie. Silnika nie słychać w ogóle, płynę sobie jak pan prezes. No i w każdej chwili, jeśli zajdzie potrzeba, mogę mocno przyspieszyć. No chyba że jadę dwieście pięćdziesiąt, ale w tych rejonach rzadko się zdarza, że trzeba kogoś nagle wyprzedzić.
I think it's time to chill right now. I think it's time to slow down now. There's no future and no past, just now. We will live it all.
Co jeszcze? Nie wiem, czy was to interesuje, ale mi osobiście E-klasa Coupé bardzo się podoba. Piękna sylwetka, charakterny przód, odważne przetłoczenia na tylnych błotnikach. To nawiązanie do Mercedesa Coupé z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, tak zwanego Pontona. Super sprawa to brak ramek w drzwiach i brak środkowego słupka. Po otwarciu wszystkich szyb tworzy się wielkie okno i można poczuć się prawie jak w kabriolecie. Po gorszym stylistycznie okresie w ostatnich latach niektóre Mercedesy to naprawdę ładne auta. A w tym przypadku udało się przy okazji uzyskać rewelacyjny współczynnik oporu powietrza na poziomie zero przecinek dwadzieścia cztery. To najlepszy wynik wśród seryjnie produkowanych aut. Rekord świata. Nawet brzydal Prius ma zero przecinek dwadzieścia pięć. <laughs> Nieźle, co? A wam podoba się E-klasa Coupé? Czy wolicie bardziej sportowe, agresywne auta? Czekam na opinię w komentarzach. A tych, którym się podoba, zapraszam do M B Cars. Widzimy się!
Our life is still alive. Our life is still alive.
Our life is dead in life. Our life is dead in life. Hey, our life is dead in life. Our life is dead in life.
Dziękuję bardzo. Czasem trzeba coś przekąsić, ale nie jedźcie tego w domu.